Przechodząc tunelem pod ulicą Krakowską, warto się na chwilę zatrzymać, aby obejrzeć wystawę poświęconą dawnym Mysłowicom. Na ośmiu tablicach znajdziecie reprodukcję prawie pięćdziesięciu starych pocztówek z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, które przedstawiają między innymi dawne centrum ruchu granicznego, kopalnię Mysłowice, Rynek czy Stare Miasto.
Wszystko jest podane w pięknym kolorze. To jest też pewna dokumentacja, jak Mysłowice się rozwijały, bo w, akurat w tym okresie powstawały najbardziej e, piękne obiekty w mieście, czyli szkoły, urzędy, no, kamienice mieszczańskie.
Wybrane widokówki pochodzą z ogromnej kolekcji Dariusza Faleckiego, pasjonata historii Mysłowic i członka Mysłowickiego Towarzystwa Historycznego imienia Jakoba Lustiga. W ciągu dwudziestu pięciu lat zebrał ich prawie tysiąc.
Myśmy zaczęli z mojej świętej pamięci tatą Tadeuszem kupować to na targu staroci w Bytomiu, na targach staroci w innych miastach, ale też zdarzało nam się kilka razy pojechać do, do Niemiec i do Francji, dlatego że ci turyści, którzy stąd wypisywali te karty i wysyłali, to oni je wysyłali właśnie w kierunku zachodnim.
Wystawa przedstawia w sumie osiem wybranych części Mysłowic, od Trójkąta Trzech Cesarzy przez Stare Miasto aż po dawną kopalnię Mysłowice, zachęcając jednocześnie do spacerów po mieście wyznaczonymi szlakami.
Dużo budynków, które są na tych widokówkach, istnieją do tej pory. Istnieje część budynków kopalni, istnieje część budynków na ulicy Grunwaldzkiej, na Placu Wolności. No jedynie się nam nie zachowała synagoga. Wieży Bismarcka nie ma. Kąt Trzech Cesarzy istnieje do tej pory.
Wystawa powstała dzięki inicjatywie M T H J L-u, a pomysłodawczynią jest jego członkini Monika Woźnica, która zajęła się także opracowaniem graficznym. Sponsorami są zarówno osoby prywatne, jak i przedsiębiorcy.